Siemaneczko, witajcie, tu KiFi, a to kolejny odcinek z P C D na tym kanale, dlatego strzel łapkę w górę, jeżeli chcesz więcej odcinków widzieć na tym kanale. Słuchajcie, w ostatnim odcinku udało mi się zrobić to. Prawo jazdy, z którego jestem naprawdę dumny. No może nie udało się za pierwszym razem, prawda? Ale i tak jestem mega dumny. Dzisiaj, słuchajcie, chciałbym kupić nową furę, ale nie taką furę, jak sobie myślicie. Nie kupię sobie, e, żadnej nowej B M ki, żadnej nowej Audi. Po prostu chcę kupić furę, która pozwoli nam zarabiać więcej pieniędzy. No bo słuchajcie, na początku tak, wydaje mi się, że powinno się postępować zarówno, słuchajcie, w P C D, jak i w życiu, żeby kupować to, co pozwoli wam zarobić więcej pieniędzy, a potem możemy za te pieniądze kupić sobie oczywiście to, co chcemy, na przykład hot doga w Żabce. Dlatego dzisiaj, słuchajcie, chciałbym kupić sobie vana do dostarczania paczek, ponieważ, no, słuchajcie, dostarczanie jedzenia jest jak najbardziej spoko opcją na zarobek, ale dostarczanie paczek, z tego co słyszałem, jest jeszcze lepsze, bo można kilka paczek wziąć naraz. Sprawdźmy w takim razie, ile kosztuje, słuchajcie. Ile kosztuje Delivery Van? No i słuchajcie, najtańszy Ford Transmax kosztuje dwadzieścia siedem tysięcy. Więc zanim będziemy mieć takie ładne tutaj furki, jak są w salonie, no trzeba sobie zarobić, słuchajcie, na takiego vana, żeby potem móc po prostu bez problemu zarabiać sobie takie pieniądze, żeby takie furki sobie kupować. Dlatego, słuchajcie, na moim koncie aktualnie jest niewiele, tysiąc złotych. Ja muszę zacząć robić pierwsze dostawy. No i dobra, dostarczamy, słuchajcie, jedzenie. Ten autobusiarz to ewidentnie naprawdę jest jakiś szalony. Gościa przejechał na pasach prawie. Jedziemy, słuchajcie, nocna dostawa za prawie cztery tysiące, wam powiem. trzy tysiące dziewięćset za dostawę z Sęczkowa do Darłowa, więc to się wydaje naprawdę dobry pieniądz, że tak powiem. Ja wiem, że jest noc i tutaj jest dodatkowa stawka pewnie za to, że nocą dostarczamy, ale kurczę, naprawdę cztery tysiące? My sobie zarobimy, słuchajcie, niedługo na tego busa. Oczywiście pod warunkiem, że nie dostaniemy żadnego mandatu. A troszkę jadę szybko, no nie ukrywam, tu jest siedemdziesiąt, ja jadę sto trzydzieści. No ale liczę na to, że żadnej policji tutaj nie będzie. Chyba zaraz dogonię ten autobus, który nie wiem dlaczego, ale jedzie lewym pasem. No i wjeżdżamy, słuchajcie, do Darłowa. Jakieś osiągnięcie za trzy godziny grę. No i co ja mam teraz zrobić, nie? Co gość zrobił? Zastawił całe rondo. Dobra, słuchajcie, pojedziemy naokoło. No bo ewidentnie tutaj coś z tym autobusiarzem jest nie tak. Jechał, kurczę, ze sto trzydzieści na godzinę przez środek miasta lewym pasem, a potem coś takiego robi. Na szczęście tutaj możemy sobie jakoś ominąć to. Ktoś trąbi na mnie? Co to było? Dobra, czy my tędy dojedziemy? W sumie nie wiem, czy my tędy dojedziemy. Może być problem lekki, chociaż zobaczymy, bo tu jest dworzec. No właśnie, tutaj się już nigdzie nie przejedzie. Dobra, przejazd kolejowy, trzeba uważać. Dobra, zatrzymujemy się tutaj. Dam ręczny, żeby mi samochód nie uciekł nigdzie, bo już mi się tak zdarzało parę razy. Mamy cztery tysiące i łącznie osiem tysięcy. Żeby zarobić na tego busa, co ja chcę, potrzebujemy dwudziestu siedmiu tysięcy, więc to jest jeszcze, jeszcze naprawdę sporo, ale jak będziemy dostawać takie zlecenia po cztery koła, które nie było zbyt dalekim zleceniem, to naprawdę spoko. A, no mało trochę, mało trochę, nie? Wolałbym zrobić zlecenie trochę dłuższe, no ale trzy kilometry tylko niby. Dobra, wiecie co? Nie, odrzucam to i zobaczymy, co będzie następne. Potrzebuję więcej gotówki. Jedźmy sobie na B P. Mam trzydzieści sześć litrów paliwa na czterdzieści siedem. Jeszcze mi starczy, jeszcze nie będę tankować. O, i mamy teraz zlecenie za trzy tysiące. No to już jak najbardziej sobie weźmiemy takie zlecenie.
I gdzie my musimy? Do Biedronki jechać. Okej, do Biedronki jedziemy do Darłowa. To niedaleko, to niedaleko. Gdzieś tu widziałem tę Biedronkę. Dobrze, jesteśmy pod Biedronką. Nocna dostawa z Biedronki? Ja nie wiedziałem, że Biedronka jest godzin-, o tej godzinie otwarte. E, dobrze, mamy, słuchajcie, paczkę i jedziemy teraz do Pątnowa dwa. Gdzie to w ogóle jest? Słuchajcie, zobaczmy na mapę. Pątnowo dwa. O kurczę, dobra, czyli musimy jechać dwieście piątką cały czas i w końcu dojedziemy do Pątnowa. Dobrze, wiem, gdzie jest dwieście piątka, już kojarzę mniej więcej coś tutaj na tej mapie. Nie no, policja chyba o tej godzinie by nie stała, nie? Tak w środku nocy. Nie wiem, ale troszkę zaryzykuję, no żeby tutaj to nie trwało wszystko długo. Potrzebujemy szybko zarobić kasę. Mamy osiem koła, potrzebujemy dwadzieścia siedem, to czterdzieści na godzinę. Kurczę, naprawdę ten samochód to zapierdziela jak nie wiem. Troszkę zwolnimy, bo jednak tutaj zabudowane, nie wiadomo co tutaj nas czeka. O, tu jedzie jakiś maluszek, sobie wyprzedzimy, ale dobra, on chyba tam stawał i tak. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już prawie u celu. To jest ten ostatni dom tutaj. W porządku. Dostarczmy więc i mamy, słuchajcie, jedenaście tysięcy na naszym koncie. Pięknie. O, mam, słuchajcie, kolejne zlecenie za ponad trzy tysiące. Bardzo mi się to podoba. Jedźmy więc, zróbmy taki tutaj obrocik i jedziemy. Światło oczywiście trzeba włączyć. Bardzo bym nie chciał dzisiaj żadnego mandatu dostać, no bo słuchajcie, zbieram na tego vana dwadzieścia siedem koła. No mamy już te dwanaście. No ale mandacik, jak wiecie, może kosztować naprawdę, e, dużo. Ja potrafiłem zapłacić i tysiąc pięćset i widziałem, że są nawet jeszcze mandaty większe, więc na spokojnie lecimy do Dino, a raczej do Doni po odbiór tutaj zamówienia. O! Kurde, mi się cały czas myli, bo chciałem ręczny zaciągnąć spacją, ale tutaj tak się tego nie robi. W takim razie jedziemy. Pie-, Piątnowo dwa, Piątnowo dwa, słuchajcie, musimy dojechać. Sprawdźmy, gdzie to jest na mapie. Piątnowo dwa, no czyli dwieście piątką najlepiej było jechać. W takim razie wracamy tam do salonu jeszcze raz, dwieście piątkę już znamy. To jest fajne, słuchajcie, że już tak troszkę się pojeździ po tym Darłowie i już się mniej więcej, mniej więcej wie, o co chodzi. Ja pojadę sobie w lewo do Darłowa, zamiast tutaj jechać trzydziestką siódemką. Mi się wydaje, że, e, będzie szybciej przejechać właśnie przez miasto. I cyk, przez rondo. Czasem troszkę trzeba złamać przepisy. Sprawdźmy. Stówkę na godzinę w mieście pod Żabką. No nie róbcie tego w domu. No i jesteśmy już na dobrej drodze. Teraz możemy jechać prosto cały czas aż do Piątnowa. Pątnowa, przepraszam, nie Piątnowa. Jeśli chodzi o paliwo, nie widzicie tego, bo jest za mną, ale mam aktualnie trzydzieści cztery litry, więc jeszcze myślę, że sporo paczek możemy tutaj dostarczyć na tym paliwie, chociaż nie wiem, czy jak będę tak szybko jeździł jak teraz, to szybciej tego paliwa nie spalę, nie? O, coś tam stoi, ktoś tu stoi. Okej, dobra, to są po prostu ludzie. Już kurczę, myślałem, że policja, już zwolniłem. Ja w ogóle chciałbym sprawdzić naprawdę wszystkie rodzaje zawodów, jakie są w P C D, bo spodobała mi się ta gra. No i chciałem zarówno być teraz dostawcą jedzenia, jak i dostawcą paczek, co mam nadzieję, że dzisiaj zrobimy, ale też chciałbym właśnie sprawdzić inne zawody, jak na przykład właśnie kierowca śmieciarki, czy kierowca autobusu, czy nawet kierowca ciężarówki, z tego co widziałem, a są też nawet chyba taksówkarze, więc to naprawdę jest tutaj co robić. No i tuning samochodów, tuning samochodów, który jak najbardziej chciałbym poczynić, no ale najpierw trzeba zarobić trochę pieniędzy.
Sorry, trochę wypadłem z trasy, trochę wypadłem z trasy, ale nic się nie stało, nic się nie stało, ten Citroenik wszystko przeżyje, wjeżdżamy do terenu zabudowanego, więc sobie troszkę zwolnijmy w Starym Jarosławcu. Na szczęście w Polsce jest tak, że te fotoradary są oznaczone, ale wiecie, że nie we wszystkich krajach tak jest. W większości krajów jest tak, że są ukryte fotoradary i po prostu no, nie wiadomo, kiedy one są. U nas w Polsce są ładnie oznaczone, więc zawsze wszyscy zwalniają przed fotoradarem i za chwilę po fotoradarze oczywiście sobie deptają tutaj w pedał gazu i przyspieszają na maksymalną prędkość. O, o, stoją tam, stoją tam. Kurde, ale nie w moją stronę. Nie mierzą w moją stronę, prawda? Zresztą ja jadę tutaj trzydzieści pięć na godzinę, a zresztą przepraszam, przepraszam panie policjancie. Ja i tak tutaj zjeżdżam, mi się tutaj pomyliło. Ja tutaj zjeżdżam, bo ja tutaj dostarczam. Może ten policjant właśnie zamówił. Dobra, dostarczmy jedzenie. Cyk, trzy dwieście. No i pięknie, kasa zarobiona. No i mamy osiągnięcie za zarobienie dwudziestu pięciu tysięcy. No aktualnie dwudziestu pięciu tysięcy nie mamy, mamy dwadzieścia pięć. O, gdzie to policja już zniknęła? Patrzcie, uciekli. Przestraszyli się mnie. <laughs> Przyszedł prawdziwy pies. O, kolejne zlecenie za trzy koła ponad. W takim razie le- lecimy po odbiór paczki. Chyba do C B A jedziemy, tak? O! Dobra, sorry, to parkowanie nie było najlepszym parkowaniem. No myślałem, że troszkę lepsze hamulce ma ten Citroen, ale w sumie czego ja tutaj oczekiwałem? Czy ja się zablokowałem? Nie, dobra, wyjedziemy, wyjedziemy. Jeszcze w znak walnąłem. Co jest ze mną? Dopiero co zdałem prawo jazdy, jeszcze gorzej niż przed. Bobrowice cztery A. Sprawdźmy, gdzie to jest na mapie. Bobrowice, ok, no czyli trzeba dojechać tutaj najlepiej do Sławna i w prawo. Jedziemy, słuchajcie, chyba tą drogą jeszcze nie jechałem. E, oj, fotoradar widzę mamy. Oj, do Darłowa jadą chyba tym autobusem. No i jest fotoradar, dobrze jest oznaczony. trzydzieści na godzinę, także na spokojnie. Myślę, że zaraz możemy sobie ten autobus wyprzedzić, chociaż on też przyspiesza. Dobra, to nie będziemy go wyprzedzać na razie. O, dobra, będzie zbierał kolejnych tych pasażerów. To jest moment, żeby go wyprzedzić. Wiem, że tak nie powinienem na podwójnej ciągłej, ale jedziemy. No i jesteśmy, słuchajcie, w Bobrowicach, gościu, co ty? Nie, no chyba sobie jaj, jaja robicie. O, dobra, jakoś się udało. Nie wiem jakim cudem, ale jakoś się udało wyjść z tego cało. E, pomińmy ten wypadek. Troszkę poturbował mnie, ale, ale chyba jest okej. Okej, czyli do straży pożarnej jedziemy w ogóle. Strażacy sobie zamówili jedzonko z A B C. Albo nie tylko jedzonko. <laughs> Dobrze, mamy, słuchajcie, wypłata trzy koła. No tutaj naprawdę powiem tak, dużo trzeba było przejechać, żeby te trzy koła zarobić, ale no jest całkiem spoko kasa, nie? O kurde, cztery tysiące tym razem. Dobrze, jak najbardziej, jak najbardziej. Do sklepu spożywczego C B A. O, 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 o! Gościu, uważaj, jak mi wyjeżdżasz. Ty, no bez przesady, nawet nie, nie dotknąłem. Nie wiem ile to jest, to jest dziewięćdziesiątka, więc chyba na spokojnie mogę jechać. Te siedemdziesiąt pięć, prawda?
No właśnie. Fotoradar kolejny, zwolnijmy. Ej, ja tu naprawdę, jak widzę fotoradar, to tak zwalniam, że aż przesada, nie? To był chyba gdzieś ukryty, tak mi się wydaje. Czemu ta ciężarówka stoi na środku pola? O kurde, co tu się wydarzyło? Dobra, ej, jakiś wypadek jest. Omińmy sobie go. Oj, nieciekawa sytuacja, współczuję. Dobra, wyskoczę szybko, dostarczę i wsiadam do samochodu z powrotem. cztery tysiące. Ja pierdzielę, dlaczego ja nigdy nie zostawiam go na ręcznym? Czy ja stracę znowu mój samochód? Niech się zatrzyma na jakimś drzewie, proszę. Kurczę, zlecenie mam. Wziąłem kolejne zlecenie, ale tym razem bardzo niskopłatne, tysiąc sześćset, ale tak chciałem zobaczyć, czy takie słabe zlecenia też czasem warto brać, no bo jednak pewnie będzie dużo krócej, jeśli chodzi o drogę, także weźmy sobie z B P. Co ty, gościu, robisz? Co ty, gościu, robisz? O nie! Co? Mandat! W ruchu normalnie mnie złapali. jedenaście punktów karnych? O ja pierdzielę, ej, niedobrze. Ja już mam troszkę tych punktów. Chociaż nie wiem, czy jak zrobiłem prawo jazdy, to się nie zresetowało, ale... Aj, no i po tysiaku. Nie sądziłem, że tak może mnie policja w ruchu zaskoczy. Ja myślałem, że to w ogóle jedzie jakiś normalny gracz. A tu proszę bardzo, policja, no trzeba przyznać, że troszkę zapierdzielałem, no. Gościu, bez świateł jedziesz. Kolejny bez świateł. Co wy robicie w środku nocy bez świateł? No i miało się obyć dzisiaj bez mandatu, jednak się nie obyło. Dobra, to jest chyba gdzieś tutaj, no nie? Tak, dobra. Żeby mi ten samochód znowu nie uciekł jak zawsze. Dobrze, trzy, mamy dwadzieścia siedem tysięcy, pięknie. No i dobra, stać nas w takim razie już powinno na, słuchajcie, kupno pierwszego vana. Vana za dwadzieścia siedem tysięcy w takim razie. E, spalanie siedem dwa, jest tutaj na benzynę oczywiście, a nie, sorry, na diesel jednak. E, przedni napęd, trzy siedzenia. E, no i zobaczmy w takim razie, zobaczmy, jak się takim vanem zarabia pieniądze. No słuchajcie, dwadzieścia siedem tysięcy, troszkę trzeba było na to pojeździć. Mam nadzieję, że teraz już zarobimy sobie więcej. Dobra, słuchajcie, zobaczmy takiego vana, jak on wygląda i co mogę sobie tutaj drzwi otwierać, rozumiem teraz tak, i tutaj ładować paczuszki. No pięknie, pięknie, dobra, to mam nadzieję, że zarobimy sobie troszkę na tym. No dobrze, moi drodzy, sprawdziłem sobie i z tego co widzę, trzeba podjechać tutaj do tego magazynu i odebrać sobie paczkę, także zobaczmy, chyba gdzieś na tyły trzeba podjechać do Mistransu. No i zobaczmy w takim razie odbiór paczki i zobaczmy, ile za taką paczkę będzie można sobie zarobić. Ile tych paczek będę mógł wziąć przede wszystkim. Do odbioru przesyłki piętnaście minut, czy mogę tutaj stać? No i dobra, jesteśmy, słuchajcie, na magazynie. Okej, jest magazyn logistyczny Mistrans. W takim razie weźmy sobie paczkę. Cyk, otwórzmy sobie oczywiście drzwi. Umieść pakiet. Co, ja rozumiem, że będę mógł kilka wziąć takich paczek. Dokładnie tak. Dobrze, no to weźmy sobie od razu kilka, żeby no jak najwięcej zarobić po prostu na jednej dostawie. I umieść pakiet. I nie wiem, czy ja więcej tam zmieszczę. Weźmy sobie jeszcze więcej. Zobaczmy. Umieść pakiet. Nie no, tych paczek się tam troszkę zmieści. A, dobra.
W takim razie, e, jak oddać tą paczkę? Nie wiem, jak oddać tą paczkę. Dobra, zamknijmy drzwi pojazdu. No i prowadźmy, niestety. Nie wiem, co z tą paczką. Jak ją teraz wyrzucić? O, dobra, oddałem paczkę do magazynu. W takim razie idziemy, prowadzimy i lecimy. Gdzie musimy dojechać? Do Krupy szesnaście. Krupy szesnaście, słuchajcie, no to jest dwieście pięć dojedziemy. Dobra, zobaczymy, ile za jedną taką paczkę dostaniemy kasy. Fajnie, fajnie, że coś nowego w końcu, nie dostarczanie jedzenia tylko. Pytanie, czy na tym będzie można dużo zarobić. Oj, przejazd kolejowy mamy zamknięty, no kurczę. Właściwie można powiedzieć, że mam nową pracę, no bo tak, już nie dostarczam jedzenia, tak, tylko dostarczam paczki. Aczkolwiek no jest to, jest to dosyć podobne zajęcie. Dobrze, pierwsza paczka i pierwsza chwila prawdy, ile za to dostaniemy. Uwaga, a musimy wziąć paczkę, <laughs> zapomniałem. Cyk, bierzemy paczkę. I słuchajcie, tysiąc siedemset? Ej, no to myślałem, że więcej będziemy zarabiać za te paczki. Znaczy, no dobra, dobra, bo jedziemy od razu dostarczyć kolejną, ale do Bobrowic teraz. A Bobrowice są przecież daleko chyba, co? No właśnie, Bobrowice są dopiero tutaj. Ej, to dużo sobie naprawdę musimy najeździć, żeby coś zarobić. Liczyłem na jakieś co najmniej cztery koła, przynajmniej za taką krótką paczkę. Może pięć. Znowu tu koło straży pożarnej. No dobrze, dostarczmy sobie paczkę. Oczywiście stańmy tutaj tak na awaryjnych. Ręczny zaciągnijmy, żeby nam nie odjechał. I uwaga, a znowu zapomniałem o paczce. Cały czas zapominam o tej paczce. A paczki mam z tej strony, okej. Dobrze, weźmy sobie w takim razie paczkę. No za to już chyba powinienem dostać więcej, nie? Tak liczę przynajmniej pięć, sześć koła. Dajcie, dwa pięćset, okej. No dobra, troszkę się przeliczę. Zamknijmy w takim razie drzwi. Dobra, i tak nie jest źle, ja tak mówię tylko, ale no kurczę, bo czasem się zdarzały takie dostawy po trzy tysiące, cztery tysiące nawet na jedzeniu. No ale tutaj z drugiej strony mamy wszystko od razu już spakowane i tylko jeździmy, nie? Więc jedno kółko takie robimy i sobie zarobimy z siódemką. No, tu jest jakaś afera z tą ciężarówką tutaj. Omińmy to sobie. I ostatnia paczka, ostatnia paczka będzie do tego domu dostarczana. Sobie awaryjne, czyli światła parkowania wszędzie. Otwieramy i dostarczamy ostatnią paczkę na dzisiaj i zobaczmy, ile za nią zarobimy. I dwa dziewięćset. No dobra, słuchajcie, siedem tysięcy za trzy paczki. No, nie jest to jakoś super, ale myślę, że jak troszkę tutaj podostarczam, to może dostanę jakieś lepsze zlecenia. Na dzisiaj to by było na tyle. Fajnie, że nam się udało tego vana kupić naprawdę. Oczywiście dajcie znać, co zrobić w kolejnym odcinku i co kupić w następnym odcinku, bo myślę, że zarobimy sobie troszkę pieniędzy i może spróbujemy kolejnej, lepszej roboty.